Siemaneczko kochani, witam was serdecznie w kolejnym dniu patrolu, dosłownie dniu, bo będzie się dział za dnia. Bardzo się cieszę, że tak licznie przybywacie na kanał Borkosia, że interesujecie się pierwszą pomocą. Zapewniam was, wrażeń wam nie zabraknie. Ktoś powie, przysłowiowa drzazga wbita w paluszek, oj, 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 oj. Nie jest to takie proste, żeby ją wyciągnąć w momencie, kiedy jest wbita dosyć głęboko. Jak zawsze bardzo wam dziękuję za to, że wspieracie mnie zarówno pod względem merytorycznym, podając komentarze, jak i też pozwalacie działać motoambulansowi. Szczególne ukłony dla patronów. Przypominam też o możliwości zakupu apteczki Borkoś Daily. Pamiętajcie, że jest do zakupu w preorderze w promocyjnej cenie i jeszcze jest. Myślę, że zawartość jej pozwoli wam poradzić sobie z tymi problemami, które spotkacie w życiu codziennym. Ale dosyć gadania, kochani, zapraszam was, wsiadajcie ze mną na motoambulans i jedziemy do akcji. Patrol przed nami. Od razu ostrzegam, że nagrywa się. Ile czasu to się temu stało?
Eee, z pół godziny.
Dobra. Jest jakieś miejsce takie, żeby to obejrzeć?
Wiesz co, chodź na górę gdzieś.
Tylko od razu ostrzegam, że nagrywam, żeby później, żebyś nie miała jakichś konsekwencji związanych ze swoimi pracodawcami, więc możemy zrobić gdziekolwiek chcesz.
Czekaj. Mi to jest, wiesz, bez różnicy, pod światłem.
Jakiś socjalny przy stole albo coś.
Wiesz co?
Dzień dobry. Możemy dokonać zabiegu na miejscu?
Tak, tak.
<clears throat> No i dobra.
Nie kurwiło.
Jakie były, jakie były okoliczności tego?
Wiesz co, folię sobie zabierałam i machnęłam ręką przy palecie.
Co zabierałaś?
Folię pakowałam do worka, nie?
Aha.
I machnęłam ręką przy palecie i...
A to od Europalety.
Od europalety, tak, niechcący.
Czujesz tutaj, że to jest, prawda? Połóż sobie tę rączkę.
Żeby to była taka normalna, ta zadra.
Po to macie mnie.
My tak.
No to Ojejku.
Ty, ale ja bym jedno znieczuliła, a drugie rozdrażniła.
Aha.
To nie, to ja już wolę chyba.
Wezmę taki mniejszy bandaż, żeby się zawinąć, żebyśmy mogła spokojnie pracować sobie.
Czyli tak, przebiłaś sobie łapkę y, tą drzazgą. Czuję, że drzazga jest. Ona ma, tak jak z tego co widzę, ze półtorej centymetra długości.
No ma, jest, jest.
Zaraz zobaczymy, jakiej jest szerokości, jak się wyciągnie. Mm, będziesz musiała udać się do szpitala w celu zastrzyku z anatoksyny przeciwtężcowo, chyba że już miałaś. Jak miałaś? Miałaś, tak?
Miałam, miałam.
No to dobrze. No nie ukrywam, że troszeczkę zaboli, no bo wyciągnięcie takiej drzazgi to będzie ten. Ona się tutaj zagięła. Powiem ci.
O tu.
No to ja piękeczkę.
Tu jest koniec, nie?
Stany nagłe. Otwórz to.
Oto.
Tak.
Mamy.
W środku jest penseta.
O ta zielona.
Zielona.
Czujesz się tam?
Mm.
O, idzie.
A oto, kochani, winowajca. Drzazga gdzieś tak z półtorej centymetra. Kawałek europalety. Wbiła się w rączkę. Niby nic poważnego, ale głęboko był problem z wyciągnięciem. Tu dziewczyna dzielna, że wytrwała. Także pensetka z zestawu stany nagłe, zdezynfekowanie na miejscu, namierzenie drzazgi, no i uchwycenie odpowiedniej, wyciągnięcie jej na zewnątrz. Teraz będzie zdezynfekowanie rany i opatrunek, zabandażowanie.
A i to nam złapie.
Mhm.
Dobra. Ile ja mam z tym chodzić?
No się zagoi. No dzisiaj wieczorem sobie tam tego może nie odlepiać, ale jutro już odlepić, drugi opatrunek zrobić, plasterek, żeby to się zarosło, bo to musi się zagoić.
Mhm.
Jutro, pojutrze popatrzeć, zobaczyć, czy coś tam jest niepokojącego, no to wtedy reagować.
Mhm. Dobra.
A jak to mój syn mówi, bochoś, bo nie umie tam to bochoś.
Tak?
<laughs> Bochoś w akcji.
Dobra.
No. Dzięki śliczne. Dobra, ja sprzątam.
Dobra.
Proszę. Żyje?
Tak, po zabiegu. To był winowajca.
Mam.
Pokaż.
Ale wiesz co, nie wyjęlibyśmy jej we
Ale spora.
Półtora centymetra.
dwoje.
No ale...
O, całe szczęście. Jak zwykle ratujesz nam skórę.
No, nie ma problemu. Od tego jestem.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dobra, trzymajcie się, hej.
Cześć.
Dzięki śliczne.
Do miłego, pozdrawiam serdecznie. Generalnie dwie osoby zielone nie potrzebują pomocy.